Witam na kanale Podróże te małe i te duże. Dzisiaj wyjdziemy na górę Liwocz, gdzie z wieży widokowej będziemy podziwiać okolice. Taras widokowy na szczycie góry Liwocz znajduje się w województwie podkarpackim, na terenie miejscowości Brzyska, koło Jasła. Góra Liwocz to najwyższy szczyt Pogórza Ciężkowickiego, mierzący 562 metry nad poziomem morza. Spacer rozpoczynamy od parkingu w Brzyskach przed szlabanem, gdzie szlakiem żółtym udamy się na szczyt góry. Czeka nas ponad 110-metrowe podejście, szerokim szlakiem, który prowadzi pomiędzy drzewami. Szacowany czas wędrówki to 30 minut, zobaczymy, ile nam to zajmie. Po drodze umiejscowione są stacje drogi krzyżowej, wykonanej przez artystę metaloplastyka, Ormianina z pochodzenia, Eramę Szachbazjana. Podejście jest łagodne. Pomimo kwietnia, warunki są tu jednak istnie jesienno-zimowe. Na szczyt prowadzi kilka szlaków. Można dostać się na niego zarówno od strony Czermnej, jak i od Brzysk. Podejście z parkingu od strony Brzysk, a więc to, którym idziemy, jest łagodne i przy sprzyjającej pogodzie można je przejść nawet z małymi dziećmi. Liwocz przez wieki uważany był za magiczną górę, która owiana była licznymi legendami i podaniami ludowymi. Mówią one między innymi, że to tutaj miało się mieścić wyjście z tunelu, którym z Bieczała w Małopolsce przed Tatarami uciekała królowa Jadwiga. Tutaj też miało mieścić się miasto, które zapadło się pod ziemię za karę, że jego mieszkańcy bardziej dbali o swoje bogactwo niż kościół. I gdzieś pod ziemią śpi podobno wojsko, które powstanie w chwili zagrożenia. Liwocz to także rezerwat przyrody. To jedno z nielicznych miejsc, gdzie wciąż można iść wśród buczyny karpackiej, zespołu roślinnego niegdyś typowego dla całych Karpat. W rezerwacie spotkać można liczne chronione gatunki roślin i zwierząt, ptaków, gadów i ssaków. Góra jest porośnięta lasem mieszanym z przewagą lasu iglastego oraz buczyną karpacką. Na żółtym szlaku spotykamy kilka tablic edukacyjnych Nadleśnictwa Kołaczyce, które sprawuje opiekę nad lasami. Podczas spaceru oprócz pachnących jodłowych lasów usłyszymy szumiące srebrzyste buki. Co więcej, na własne oczy możemy zobaczyć prawdziwą hodowlę lasu. Tutaj wyselekcjonowane nasiona są sadzone w odpowiednim miejscu, a później są starannie pielęgnowane.
Warto wiedzieć, że Liwocz to najwyższe wzniesienie Pogórza Ciężkowickiego, które leży na pograniczu województw podkarpackiego i małopolskiego. Stanowi najwyższą górę w okolicy, z charakterystyczną sylwetką dominującą w krajobrazie. Już w przeszłości fascynowała ona badaczy, regionalistów i etnografów. Po około 25 minutach dotarliśmy na szczyt. Na szczycie Liwocza stoi niewielkie sanktuarium Matki Bożej Królowej Pokoju oraz platforma widokowa zwieńczona 18-metrowym krzyżem. Twórcą sanktuarium, drogi krzyżowej i wieży widokowej z krzyżem jest ksiądz kanonik Gerard Stanula. W pobliżu znajdują się ławki, paleniska i wiaty dla chętnych spacerowiczów. Wieża widokowa jest cały czas otwarta. Na tych, którzy wejdą na górę, czeka wieża z 18-metrowym krzyżem. Po pokonaniu ponad 100 schodów, z tarasu położonego 20 metrów nad ziemią, można podziwiać jeden z najrozleglejszych widoków w regionie. Z wieży widokowej roztacza się rozległa, dookolna panorama. Ponieważ warunki dzisiaj mamy niesprzyjające, takie, że nic praktycznie nie widać w oddali, przynajmniej w teorii z wieży na Liwoczu powinno być widać Beskid Niski, Beskid Sądecki, Beskid Wyspowy, Gorce, a na bliższym planie Pogórze Ciężkowickie, Rożnowskie, Strzyżowskie i Dynowskie. Przy dobrej pogodzie z platformy widokowej wypatrzymy też Bieszczady na czele z Chryszczatą oraz Tatry. Ciekawostką jest, że krzyż na górze Liwocz obiektem nadawczym stał się w 2007 roku, kiedy emisję z niego rozpoczęło Radio Via. Na koniec raz jeszcze spójrzmy na sanktuarium z wieżą widokową. W zdjęciach na końcu zobaczycie natomiast, jak wygląda to miejsce w bardziej sprzyjających warunkach pogodowych. Dziękuję za wspólny spacer i do następnego filmu.